Rytuały uzdrawiania, kochani. Jestem w lesie. Piękny dzień, cudowny, piękna przyroda. Cudowna przyroda. Chciałam Was zaprosić na najbliższe rytuały. Wtorek. Rytuał jest to bezpłatny, uzdrawiania. Będziemy pracować z potężną energią Metatrona, siły wsparcia, energią, która wspiera nasz kręgosłup energetyczny, energią, która daje takie niesamowite siły, niesamowite możliwości. Jest to rytuał dla bezpłatny. Hi. <laughs> Jest to rytuał bezpłatny dla osób, które są moimi stałymi, regularnymi klientami, tak nazywam, <laughs> z kartą VIP. Ale jeżeli chcesz się zapisać, napisz do mnie na priv. Każda osoba może do mnie napisać na priv. Wtedy możesz opłacić, jeżeli nie jesteś moim stałym, regularnym klientem. Ilość miejsc ograniczona. Mamy cudowny czas do uzdrawiania z tego względu, że księżyc idzie do góry. Cudowna energia, wspaniała energia. Dużo rzeczy się budzi do życia. Ja dzisiaj widziałam nawet pierwsze przebiśniegi, co bardzo ucieszyło moje serce. Ale chciałam Wam dzisiaj powiedzieć o takiej prostej właśnie też metodzie uzdrawiania, właśnie w przyrodzie, w kręgu. Osoby, które robią kurs uzdrawiania, znają tą metodę. Tworzymy krąg uzdrawiania w lesie, krąg mocy i w tym kręgu po prostu wspieramy, prosimy siły natury, siły tutaj żywiołów o wsparcie danej sprawy, o działanie. Więc zapraszam też serdecznie do pytań. Następne rytuały, czwartek, jest to siła Twojego dobrobytu, dostatku. Będziemy uspokajać energię, będziemy pozbywać się niepokoju, przede wszystkim uzdrawiać Waszą sferę finansową. Czwartek cudowna jest energia. I piątek, rytuał miłosny, rytuał pozbycia się wszystkich niewygodnych osób, które gdzieś są w Waszym obrębie, które próbują po prostu zakłócać spokój rodziny czy spokój jakiegoś związku. Jest to rytuał miłosny, wsparcia Waszego związku, rodziny, miłości, serca. Są to rytuały płatne. Koszt rytuału jest to jedyne 5 funtów, 5 euro bądź 25 zł, więc zapraszam serdecznie. Jeżeli jesteś zainteresowany, napisz na priv. I jak się zapisać? W momencie opłaty wyślij dowód wpłaty na Messengera. Wtedy linki będą pod postem do grupy Będą tego samego dnia, więc zapraszam serdecznie, zapraszam serdecznie i zachęcam Was do chodzenia z domu. Dzisiaj do mnie się zgłosiło parę osób właśnie też na seanse oczyszczania, uzdrawiania, ale kochani, jak ja widzę po zdjęciu, że Wy siedzicie w domu, że Wy nie wychodzicie, że Wy siedzicie w takich energiach mało przyjemnych, to owszem, ten seans troszeczkę podziała, ale najważniejsza jest Wasza taka, to zawsze mówię klientom, taka właśnie, ja to nazywam higiena po prostu taka, którą sobie wdrażacie. Wyjdźcie na godzinę, na 2 godziny, na świeże powietrze. Wyjdźcie, powdychajcie tego tlenu, wtedy te wasze też narządy wewnętrzne, meridiany, one się uaktywniają, hormony, szyszynka też całkiem inaczej pracuje, organizm się wtedy regeneruje i też macie inne spojrzenie. Nie można tak siedzieć w domu, kochani. Ja wiem, że to jest trudny czas dla wielu osób, ale widocznie to było w naszym planie duszy do przepracowania pewne rzeczy i my musimy sobie z tym poradzić. Musimy sobie z tym poradzić w taki sposób właśnie duchowy. Zawsze są rozwiązania, zawsze są rozwiązania i zawsze ta energia jest po prostu, zawsze jest ta energia tutaj, zawsze jest energia i energia płynie, więc zawsze są rozwiązania, nie przywiązujmy się tylko do jednych rzeczy. Ściskam Was serdecznie, zapraszam po moc dobrej, pozytywnej energii. Zapraszam na sesję jasnowidzenia, także zapraszam po horoskopiki urodzinowe, a ja sobie idę dalej spacerować, może spotkam jakąś piękną sarnę, a potem mam po południu sesję z Wami. <laughs> Bardzo fajnych klientów też miałam rano, więc zapraszam Was serdecznie i ściskam.